Witam Was, Rafał Kaniewski, Radio Solidarność. Postanowiliśmy dzisiaj przyjść znowu na warszawską ulicę, żeby dowiedzieć się, co ludzie myślą na temat K P O. Ponieważ ostatnio wyszły różne afery na temat przyznawania tych środków, ponieważ pieniądze tam poszły na jachty, na solarium dla pizzerii. Jesteśmy ciekawi, co warszawska ulica myśli na ten temat. Nie wiem też, co wy na ten temat myślicie. Piszcie w komentarzach, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie nasz kanał. Rafał Kaniewski, zapraszam. Dzień dobry, my taką sondę robimy na temat K P O. Słyszeliście o tym Krajowym Planie Odbudowy? Właśnie, czy uważacie, że to pieniądze zostały dobrze wydane, czy źle?
Jeszcze raz na co?
To jest Krajowy Plan Odbudowy, K P O.
Mhm.
I tam wyszły takie afery, że tam pizzeria kupowała solarium, ktoś sobie kupował jacht.
Mhm.
E, I czy uważacie, że to właśnie dobrze wydane pieniądze, czy źle?
No raczej nie, raczej źle, źle wydane pieniądze, uważam.
Ale dlaczego?
No, po co kupować rzeczy dla własnych jakichś zachcianek, gdzie można to, te pieniądze jakby przekazać na coś, co faktycznie się przyda ludziom, a nie tylko sobie.
Aha, bo y, myślicie, że jeśli ktoś ma pizzerię, kupował ten, to solarium, no to równie dobrze może być dy, dy, dywersyfikacja.
Nie, ale bardziej o jachcie mówię, bardziej o jachcie.
A jachcie, tak? Że ten jacht był tylko dla własnych potrzeb, a, a, a nie do wynajęcia.
No dobrze, ale z tego też są pieniądze dla osoby, która wynajmuje ten jacht, tak?
No tak, tak, no bo to, no bo to jest,
Czyli, no tak, jest zysk z tego, to wiadomo.
no bo to miało być dla przedsiębiorców, to miał być taki po, odbudowa po pandemii.
No tak. No, to znaczy, ja uważam, że źle.
Czyli, ale, że źle, że nie, nie popieracie.
No nie, ja nie, na przykład.
Aha. A, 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 a ty popierasz, czy nie? Myślałaś coś o tym, czy...
Powiem szczerze, zgadzam się z koleżanką, ale niech sobie ludzie wydają na co chcą.
No ale to są pieniądze publiczne. To nie na co są, bo to nie są ich pieniądze, nie? Bo jak ktoś zarobił, no to wiadomo, że może na co chce wydać, ale czy pieniądze publiczne powinny być na, na, wydawane na takie rzeczy, czy nie?
No na jacht na przykład, no to są na pewno potrzebniejsze rzeczy, na które można powiedzmy przeznaczyć pieniądze niż stricte na takie rzeczy.
Są potrzebniejsze rzeczy niż jacht do wynajęcia. No.
Ale czy, ale czy same byście skorzystały z takiej dotacji, na przykład jakby można było jacht dostać za pół miliona?
Dobra.
No to już. <laughs>
Inna sprawa, tak? <laughs> Już inna ten.
No to wtedy każdy chciałby jacht dostać, wiadomo.
Nie no wiadomo, że tak, no kto by nie chciał, no właśnie, kto by nie chciał.
No kto by nie chciał jachtu, no nie? No.
No ale jak już faktycznie dochodzi do takiej sytuacji, że ma się te pieniądze, to nie wiem, czy bym je faktycznie na ten jacht przeznaczyła. Bo wiadomo, że w marzeniach fajnie jest mieć jacht i w ogóle tam sobie z tego też zarabiać, ale czy, czy faktycznie to by była moja pierwsza myśl?
Mhm. Mhm.
No raczej nie.
A jaka była pierwsza myśl? <laughs> Dobra.
<laughs> Już takich pytań. No. No dobra.
Okej, dobrze, dziękuję, pozdrawiam. Dzień dobry, my taką sondę uliczną robimy na temat K P O. Co myślicie o K P O? O tym Krajowym Planie Odbudowy, tak, bo tam, bo tam pizzeria tam dostała solarium, ktoś kupił jacht.
No teraz byliśmy w lodach, dostali też.
Tak,
Też, tak?
A, lodziarnia, no.
lodziarnia, tak. Jedliśmy lody, dobre lody.
No właśnie.
Dobre lody, ale czy to na K P U zasługuje? No nie wiem, lody jak lody.
Sam mechanizm był źle skonstruowany, tak? Pewnie było zbyt mała, wydaje mi się, że zbyt mała kontrola i nadzór organów państwa nad tym wszystkim i, i jednostek samorządowych, które Powinny to kontrolować.
A, a dlaczego właśnie, dlaczego pan tak myśli? No ale, a, no ale lodziarnia to chyba dobrze, no taki biznes jednak się rozwija, nie?
Wie pan co, problem nie jest to, że ktoś wziął dotację, bo on wziął ją prawidłowo, należało mu się spełnić wszystkie warunki formalne, super, niech się rozwijają, w którą stronę chcą, nawet sobie konia niech kupią i sobie zrobią tutaj usługi. Problem jest w tym, że jest źle napisany program, który ktoś, kto na tym z-, miał zwierzchność, powinien to dostosować tak, żeby móc to zweryfikować, czy ktoś to te pieniądze bierze i ta, bo to miało być, Polska ma się rozwijać, a nie każdy z nas indywidualnie, tylko Polska ma być jakimś tam nie wiadomo gdzie. Więc to jest problem.
Znaczy nie, znaczy nie, nie, znaczy nie, nie, bo to miało być pieniądze dla choreki, czyli dla, dla znaczy tu turystyka właśnie, no,
Dla choreki, ja tak.
Dokładnie, branża hotelarska, gastronomiczna, tak?
no właśnie, hotelarska, gastronomiczna, bo oni ucierpieli na, na kowidzie i do nich miało być, do tych przedsiębiorców miało być to skierowane, czyli, czyli w sumie...
Wie pan, ja to znam dosko-, ja znam doskonale ten projekt, dlatego że moi rodzice też mają branżę hotelarską, też ucierpieli, też składaliśmy ten wniosek, nam odrzucili. No tam w, dlatego, że chcieliśmy mieć ładowarkę, a do aut elektrycznych to się wpisywało, z tym, że powiedzieli, że nie, bo trzeba mieć pozwolenie na budowę.
Aha, no właśnie, no.
Ale tą ładowarkę, na, na taką małą ładowarkę nie trzeba mieć pozwolenia, tylko trzeba mieć zgłoszenie.
Nie trzeba, aha.
Więc sami ci, co sprawdzali, nie wiedzieli, jak to oceniać.
I co, już nie można było się odwołać?
Nie, odwołaliśmy się, ale dla nich to nie jest, że, no, bałagan.
Aha.
Zmieniali te, zmieniali te fundusze, które to oceniały. Tam był kompletny bałagan od samego początku. Znam to, bo sam się z nimi kontaktowałem. Więc nie zakładam, że to też jest, z góry był bałagan i na dole też jest bałagan, nie?
Czyli nie popieracie w ogóle tego K P O?
Nie, popieramy.
Nie, K P O jest dobre jak najbardziej, większy nadzór nad tym.
W sensie ci, co wzięli, ci, co wzięli, wzięli naprawdę pieniądze, bo im się należały.
Aha.
Był tak skonstruowane to, że im się należało. I mają teraz to.
No właśnie, a te jachty to myślicie, że to...
A co pan, no to jest super.
Jak formalnie to wszystko się mieści w tym, to
Ja żałuję, że nie napisałem, wie pan co, mi, mi, mi odrzucili za to, że nie miałem pozwolenia na ładowarkę.
<laughs> Na jacht. No każdy chciał mieć jacht.
Jakbym wiedział, że to jest taki problem, żeby mieć pozwolenie na ładowarkę, to bym sobie jacht kupił.
wziąłbyś jachty. Tak, oczywiście, jachty łatwiej przychodzą, tak?
Oczywiście, że tak.
Także to jest
No tak.
To jest problem,
kwestia tylko nadzoru i organizacji tego wszystkiego.
Czyli źle zrobiony program.
dokładnie.
Tak.
No znaczy nie, no, no to czyli złe K P O, no to znaczy, bo
Źle zrobiony problem.
Y
w ogóle, no bo wtedy może inaczej się nazywało, byłby innym programem.
Wie pan co,
Jeśli chodzi o ten program tak skonstruowany, jest zły. O to chodzi, tak?
oczywiście, sam mechanizm przyznawania tego.
słowo, same, samo słowo dywersyfikacja działalności jest dobrym słowem.
No jest dobry, no właśnie.
I wie pan co, i pan może z branżę HoReCa zdywersyfikować na jaką pankolwiek chce. Może pan sobie kupić ten skuter i powiedzieć, że dywersyfikuje pan, będzie pan woził klientów po Warszawie.
No tak.
To jest dywersyfikacja działalności. To jest za szerokie, za szerokie słowo, żeby to ubrać.
No właśnie, no tak.
Po prostu.
Nie, bo tam było coś takiego, że ktoś miał pizzerię i kupował solarium. No to teoretycznie, no ktoś może przecież uświadczyć.
Ale ja bym teraz kupił dziesięć książek i bym powiedział, że pożyczamy. To dywersyfikuje się. Jakby nie było za-, zamknięcie, jest gastronomii znowu, to wypożyczam książki.
Tak.
Dywersyfikacja?
No tak.
No oczywiście, że tak. Wszystko możemy zrobić. Sprzedawać t-shirty, montować śmietniki, sadzić drzewa.
No tak, ale, ale, ale czy to naprawdę, czy to naprawdę robimy, czy to, czy tak dla picu?
Dywersyfikacja działalności. No jak ktoś, jak ktoś dla, dla picu to jest źle, ale jak ktoś to robi, to jest
Część dla picu, pewnie część naprawdę.
To jest okej.
dywersyfikacja. Halo.
Okej, czyli reasumując, program dobry, ale źle przygotowany
Tak, i nadzór nad y,
Źle przygotowany.
i nadzór na, nad tym po prostu nie nieprawidłowy.
realizacją prawidłową tego, no tak. Nad założeniami tego projektu.
Zresztą, wie pan, przecież te poprzednie wszystkie projekty unijne, które do tej pory uczestniczyliśmy od x lat, to są, sam, cały czas idą.
No i cały, one cały czas idą przecież, no bo tak.
Tam jest, trzeba utrzymać działalność trzy pięć lat, jest dużo. Jest dużo e, rzeczy, które trzeba spełnić, żeby to, żeby to dostać. Potem, żeby to weryfikować, co ileś lat, co, co rok.
Dostać, tak, tak. No tam nie można tego sprzedać i tak dalej, tak.
Tak, weryfikuje się cały czas. A tu psyk, psyk, wziąłeś, odebrałeś, koniec.
Właśnie, bo ktoś wziął jacht, a, a właśnie a pan na przykład nie mógł e, ładowarki kupić.
No, ładowarkę postawić, żebym sobie ładował.
A na, a na jacht już nie trzeba mieć pozwolenia.
Dokładnie tak, no śmieszne.
<laughs> No tak.
No.
Okej, dobra, dzięki.
Dziękujemy.
Radio Solidarność.
Dzięki.
Pozdrawiam. Słuchajcie, robimy sondę uliczną na temat K P O. Chcecie się może wypowiedzieć? Właśnie, co myślicie na temat K P O? Słyszeliście o tych aferach, że tam pizz-, do pizzerii kupowali solarium, kupowali jachty.
Tak, tak.
A, to tak.
No właśnie, i, i myślicie, że to jest... E, właśnie, czy... Bo to była dywersyfikacja działalności gospodarczej, tak?
Ja wolę na wizji nie poruszać kwestii politycznych.
Ale to nie jest polityka. To, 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 to jest to pieniądze publiczne,
No jednak
Nie no, wydaje mi się, że pomysł sam w sobie bardzo dobry, ale jednak wykorzystanie tutaj tego, chyba najbardziej znanym przypadkiem był zakupienie stołu do pokera, co było dla mnie bardzo zabawne.
każdy może się wypowiedzieć. A bo jest nielegalne, tak?
No tak, e, więc wydaje mi się, że K P O sam w sobie pomysł bardzo dobry i wspierający trochę mniejsze przedsiębiorstwa, co o tyle zostało on w bardzo polski sposób wykorzystany, czyli po prostu nachapać się jak najwięcej i tyle. No, ja przynajmniej mam takie podejście, że pomysł sam w sobie dobry, ale wykonanie, jakie zostało zrobione bez żadnych regulacji, e, na forach internetowych nawet ludzie sprzedawali spółki, które kwalifikowały się do tego programu, więc no jak widać nie do końca wyszło.
Eee... Aha, czyli, czyli pan ma takie podejrzenie, że to po prostu były no, takie przekręty, tak?
No w sensie inaczej, no nie, to nie miał być oficjalnie przekręt. Wyszło tak, że ludzie po prostu zobaczyli, że jest jakaś luka w tym, ale oficjalnie to wydaje mi się, że nie miał być przekręt, chociaż nie wiem.
Czyli pan, pan popiera w ogóle no, ten program, czy nie?
No w sensie sam, sam w sobie pomysł okej, ale wydaje mi się, że nasze państwo ma kilka ważniejszych rzeczy, które powinno zrobić niż K P O i gdzie pieniądze powinny zostać dane. E,
No nie, no, no tak, no tylko że K P O to był program dla branż, które ucierpia, ucierpiały podczas pandemii, czyli dla choreki, czyli turystyka, gastronomia.
no tak, ale ja zdaję sobie z tego sprawę, ale jednak jak sam wcześniej powiedziałem, doszliśmy do tego, że ludzie zaczęli sprzedawać spółki tylko po to, żeby dostać te pieniądze, co wydaje mi się, że tutaj bardziej zawiniło to brak jakiejkolwiek interwencji państwa, brak, brak jakiejkolwiek sprawdzania.
Tak. Czyli nadzoru, bez nadzoru to było zrobione.
Tak. Jakby to było zrobione z nadzorem, wydaje mi się, że okej pomysł, ale że zostało to zrobione tak, jak zostało zrobione, uważam, że wyszło to e, na skalę nawet europejską. Zrobiliśmy z siebie trochę pośmiech, bo nie tylko my się trochę śmiejemy z tego, że K P O tak naprawdę ludzie zaczęli stawiać e, maszyny do lodów w fryzjerach i różnych innych rzeczach, co wydaje mi się już trochę żartem, e, a sam pomysł w sobie był dobry.
No teoretycznie, jak ktoś ma wolną powierzchnię, ma fryzjera, to obok może zrobić lodziarnię, nie?
No tak, no proszę pana, tylko że jakby mieliśmy tutaj tak naprawdę bardziej wspomóc osoby, które zostały dotknięte kryzysem w latach pandemicznych.
No to fryzjer był, był, był dotknięty.
No tak, tylko że, no wie pan, oczywiście zakładam, że większy, że jakaś duży procent tego wszystkiego bardzo pomogło właśnie K P O, ale jednak przykłady, które zostają nam pokazywane w internecie, najczęściej okazują nam to, że ludzie nie wykorzystywali w tego w zamyślony sposób i wydaje mi się, że tutaj polega jedyny problem tego wszystkiego. Gdyby zostało to wykorzystywane w taki sposób, jaki był w namyśle, to nie miałbym żadnego problemu.
No właśnie, to co, co, co teraz z tym zrobić? Oni powinni zwrócić te pieniądze, trzeba kogoś, nie wiem, wsadzić, kogoś skazać, kto, nad, kto nadzorował.
No wydaje mi się, że...
No właśnie, no bo teraz trzeba to jakoś rozwiązać.
E, no wie pan,
Co, co pan myśli, jak to, jak to rozwiązać?
e, no to jest bardzo trudna sytuacja, bo tak naprawdę e, ko-, kogo, komu, kogo to wina do końca, no tak naprawdę można powiedzieć.
No ktoś to ustalał i nadzorował program.
No jeśli chodzi o zwrócenie pieniędzy, wydaje mi się, że byłoby to na tyle skomplikowane działanie, że mogłoby zająć przynajmniej z kilka lat, co wydaje mi się nie do końca nam się wszystkim opłaca, chociaż może i tak, ale wydaje mi się, że po prostu bardziej sprawdzić osoby, które powinny to nadzorować, co w tym, w tym czasie robiły i na pewno spróbować w następnej edycji takiej sytuacji, jeśli ona się postawi, to po prostu bardziej e, nałożyć większy nacisk właśnie na sprawdzanie tego.
Mhm, czyli, mm, czyli, czyli osoby tam, nie wiem, bo to P A R P chyba to nadzorował, to powinny ponieść odpowiedzialność, tak?
Mhm.
No.
No wydaje mi się, że przynajmniej powinno, w sensie na pewno powinno zostać e, tutaj zostać to sprawdzone pod różnymi względami, czemu tak się stało, dlaczego do tego pozwolono i dopiero wtedy na podstawie tego, co jesteśmy w stanie zebrać e, podczas śledztwa, no, dane osoby dostaną, wydaje mi się, odpowiednią karę do tego, ale no...
Czy minister? No bo, no bo generalnie to jest, to jest, to jest K P O to był kredyt. Czyli teraz to wszyscy muszą spłacać tam przez chyba dwadzieścia lat bodajże.
Mhm, no tak. E, więc, no ale jak mówię, ja osobiście dopiero wchodzę na rynek pracy, dopiero wchodzę na rynek finansowy w Polsce, więc nie jestem w stanie panu powiedzieć dokładnej informacji, ale z tego, co zauważyłem, no to tutaj największym problemem był brak jakiegokolwiek nadzoru.
Nadzoru. Super, dobrze, dziękuję za wypowiedź.
Dziękuję.
Radio Solidarność, pozdrawiam. Co myślicie na temat K P O? Czy, bo, bo, bo...
Jakby K P O to jest plan odbudowy, Krajowy Plan Odbudowy, który, e, mia, ma pomóc przedsiębiorcom pokrzywdzonym pięć lat temu podczas pandemii, tak?
Krajowy Plan Odbudowy, tak, tak, tak. Dokładnie tak, z branży turystyki i gastronomii, HoReCa ogólnie.
Tak, właśnie. E, i chodzi o to, że te pieniądze, mm, absolutnie nie chcę bronić Platformy, prawda? Te pieniądze w dużej większości zostały zagospodarowane w też w dobrze, dobry sposób, ale nadal nie można też uważać, że ukradliśmy, ale, ale mniej, także jesteśmy niewinni. No, jeżeli miliard, mi-, miliard dwieście milionów, e, złotych idzie z naszych pieniędzy na, na te kl-, kluby dla swingersów, prawda, na, e, pizzę, na pizzerie, które są budowane solarium, czy kebabownie, które są, otwierają lodziarnie, czy cokolwiek innego, na, na, na jachty, po prostu na kradzie, pozwala na kradzież pieniędzy, no to, to pokazuje, że i nasze państwo jest dziurawe po prostu, że politycy cokolwiek na to pozwalają, a także też straszne też, trzeba pamiętać o tym, straszne jest to, że nic by, wszystko to by się nie wydało, gdyby nie pewien użytkownik Twittera, gdy, który za-, spytał się polityka Platformy Obywatelskiej na Twitterze, po-, boda-, bodajże polityka Platformy Obywatelskiej.
Mhm. I oni wtedy y, zrobili taki raport, tak, z tego.
Tak, po prostu zrobili raport, gdyby ten użytkownik, tak, gdyby ten użytkownik się nie spytał, to nic by nie było.
I pokazali na co, tak?
Po prostu, nic by nie było.
Aha.
I ty, na szczęście żyjemy w czasach, w których my sami możemy odkrywać prawdę, prawda, poprzez Twittera, Facebooka, Instagrama, media społecznościowe generalnie. I nie jesteśmy zależni od dziennikarzy, którzy są ci T V P, T V N, to są zależni od Platformy, ci z Republiki są, to są pisowcy po prostu. My mamy własne, włas-, własne możliwości działania.
No dobrze, ale czy dywersyfikacja jest zła z samego założenia? No bo jeśli ktoś na przykład ma pizzerię i ma jeszcze wol, wolne miejsce, no to może tam zrobić chyba lodziarnię albo solarium, czy nie?
Tak, jakby pewnie, że może, tylko zakładam, Że zakładam, że już sama budowa lokalu gastronomicznego i prowadzenie go, tak jak tutaj jesteśmy oto- nimi otoczeni, jest bardzo trudna.
No tak, no.
I e, też trzeba pamiętać, gdzie te pieniądze idą i patrzeć na to, czy te e, firmy, ci, ci przedsiębiorcy faktycznie to rozwijają. Bo z tego, co się dzieje obecnie, to to nie jest rozwijane. Ktoś właściciel pizzerii, który już ma rozbudowany pewną, pewną sieć, prawda, który już albo ma tak silny, tutaj tak jest ten jeden lokal, prosty temat, e, ma bardzo silną restaurację, na, najprawdopodobniej nie będzie w stanie e, też pilnować kolejnej zwyczajnie. Nie, nie będzie po prostu w stanie tego zrobić.
No może pracownika tam przecież wsadzić i będzie, nie?
Jakby to też, to też dużo zależy od tego, jak ten właściciel to poprowadzi. Jeżeli te pieniądze zostaną dobrze gospodarowane, to oczywiście tak. Tylko chodzi o to, że nierealistyczne jest budowanie przez właściciela kebabowni e, solarium, następnie pizz, przez właściciela pizzerii e, czegoś innego.
Aha. Aha.
Po prostu chodzi, chodzi o inną branżę.
Czy, czy, czyli, czy, aha, czyli pan nie wierzy w jakąś taką dywersyfikację, taką, e, która jakby nie koreluje, tak?
Tak, nie, tak, dokładnie. Po prostu właściciel nie jest w stanie zadziałać, zadziałać w dwóch branżach, bo ich tutaj byłby słaby, to po prostu się nie opłaca zwyczajnie.
Okej, okay, czyli na przykład jeśli ktoś miał kebabownię i chcą tę tą kebabownię rozbudować jeszcze, to wtedy miałoby sens.
Tak, rozbudować albo lokal, albo postawić gdzieś indziej swój lokal po prostu, czyli po prostu tak jak Żabka, prawda? Żabka ma mnóstwo lokali w Warszawie, jeden jest tam, jeden jest tam, tak dalej.
Aha. No tak.
A tutaj e, albo tak jak prosty temat, tutaj prosty temat mógłby e, zbudować, nie wiem, kolejne piętro, mógłby zbudować kolejne pa- pawilony, stoły, krzesła, e, zatrudnić kolejnych ludzi zwyczajnie.
Aha, okej. Aha, okej, czyli rozwój, rozwój przedsiębiorstwa w tej branży, w której się działa, jest okej, a dywersyfikacja już dla pana to jest wątpliwa rzecz.
Tak. Tak, to jest bardzo wątpliwa rzecz, po prostu nie wierzę, że właściciel nie może działać dobrze, jeżeli odpowiada za dwie branże.
Okej.
Samemu.
Okay. To czyli w ogóle pan jest za tym K P O, czy nie? Czy pan uważa, że pieniądze powinny być jakoś zwrócone, ktoś powinien zostać ukarany? <laughs> Jak to jest?
Jakby nie, nie podoba mi się to, e, że pieniądze zostały rozkrad- rozkradzione przez, duży, przez trzy tysiące przedsiębiorców, prawda? Ale to też trzeba pamiętać o tym, że te pieniądze idą z naszych podatków. Będziemy zadłużeni, tam dwa tysiące pięćdziesiątego roku bodajże, właśnie, będziemy zadłużeni, będziemy to płacić w podatkach i jeżeli te pieniądze zostały rozkradane, prawda, to się tak załóżmy.
Tak, tak. Tak, tak, tak.
Ludzie są, ludzie niektórzy są biedni, prawda? Studenci potrzebują pieniędzy, bo nie mają na jedzenie, na czynsz, e, dla swojego mieszkania i tak dalej. W momencie, w którym państwo mówi tym studentom, że im nie damy, tak jak Hołownia obiecał te e, mieszkania apartamenckie dla studentów za złotówkę, coś takiego obiecał, prawda?
No bo nie, było coś takiego.
E, a nie, nie realizuje się to. A, i jednocześnie państwo daje jachty tym ludziom za pół miliona złotych, za czterysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. Włodzimierz Czarzasty, jego żona dostał, dostała przecież prawie pół miliona złotych na swoją e, sieć. E, po prostu jest to niepoważne.
Czyli, czyli pan mówi, że to jest po prostu, pan wykazał taką niesprawiedliwość, że to jest niesprawiedliwe.
Tak, nie, tak, niesprawie- jest to niesprawiedliwe. Nie jestem jakimś socjalistą, lewakiem, wręcz przeciwnie, ale po prostu jest to niesprawiedliwe wobec tych ludzi, którzy naprawdę się starają, wobec tych ludzi, którym obiecano coś w tym dwudziestym trzecim roku.
Okej. Dobra, dobrze. To dzięki za wypowiedź.
No, dziękujemy.
Pozdrawiam. Radio Solidarność. No. Kolega myślę tak samo myśli, tak? Dobra, okej. <laughs> Podziela. Dobra. Dzień dobry. My taką sondę robimy na temat, na temat K P O.
A panie, na ten temat polityki to ja nie chcę się zajmować.
Ale nie, nie, ale, ale nie, ale nie, ale K P, ale K P O to wiecie państwo co to, bo to...
No, no co, kas, kasiorę kup, za to kasiorę, za to kasiorę, nie?
No właśnie. Ale no właśnie, no ale...
Statki, nie statki, jakieś tam te, te inne.
No właśnie, no, no, i, no i co, co panowie myślicie na ten temat?
No co mogę myśleć, panie?
Ja się nie wypowiadam, bo...
Nam, nam nie dadzą nic z tego, tak co?
Ale nie, nie, no, no mogą dać, no jeśli pan był tam turystyka, gastronomia.
Co? Ach, panie. Nie, nie.
No ale pan myśli, że to dobrze, że te pieniądze zostały wydatkowane, czy źle?
Źle, no jak? Dobrze? No widział ktoś na oczy, to tylko tu tam sobie po, trochę popływam, nie?
No nie, no, no nie, no bo to miała... No ale to miała być dywersyfikacja działalności, czyli powiedzmy ktoś miał pizzerię, no to kupował solarium po to, żeby świadczyć nowe usługi.
No, no, no. No, no tak, tak. Ja panie tam za nimi to nie, nie dojdzie do ładu, co tam jest. Kurde, tam bałagan.
Nie, nie, ale dlaczego?
No, no jak?
No to wie pan, no, no, może, może dojdzie, no.
No,
Ale pan myśli, że to nieprawidłowo te pieniądze zostały wydane?
no według mnie to wie pan, no. Gdzieś to powinno być zapisane, to w końcu ktoś państwowe pieniądze gdzieś tam ulokuje w coś. No to nie ma, nie mają na to dokumentacji?
Znaczy nie, no mają, no to znaczy, no, no mają do dokumentacji.
Mają. No ale nie chcą oddać, nie? No ale powinni oddać, nie?
E, znaczy ci, znaczy ci, co dostali.
No.
Ale pan uważa, że oni powinni zwrócić te pieniądze?
No a jak? No co? Jak nielegalne, no to wie pan. Mnie jak nielegalnie coś zrobię, to mnie to kurwa na Białołękę wiozą, nie? Dobra, jest w porządku.
Okej, dobrze, dziękuję. To, y, co pani właśnie myśli, bo słyszała pani o tych właśnie aferach.
Oj, tak.
E, solarium w pizzerii i tak dalej i, e, i nie wiem, e, co pani o tym myśli właśnie. Czy uważa pani, że to jest przesada, czy, czy, czy to jest dopuszczalne właśnie? No bo w sumie to jest taka dywersyfikacja działalności, czyli ktoś powiedzmy ma pizzerię, e, ma jeszcze wolny jakiś, wolną powierzchnię, no to sobie robi solarium. Tak? No, no bo taka, takie jest tłumaczenie. Czy, czy to ma sens, czy nie?
Znaczy tak, myślę, że tutaj trzeba się zastanowić nad tym, dlaczego takie rzeczy są legalne. Dlaczego ci, ci urzędnicy w ogóle mogą wydać taką zgodę. Czy to ma sens? Na pewno dywersyfikacja działalności ma jakiś sens, tylko no jeżeli do pizzerii dostawiamy solarium, to, to czy to jest dywersyfikacja, czy to są w ogóle dwa różne biznesy? To takie jest moje pytanie.
Mhm.
Bo, bo wydaje mi się, że dywersyfikacja polega na czymś innym, że jak jest hotel i robimy przystań yy, i to jest dodatkowa atrakcja dla tak, gości hotelu, to rozumiem, jakby ma to sens i jest to spójne ze sobą, ale, ale dużo takich,
Mhm. Aha. Czyli jeśli, czy, czyli jeśli to powiedzmy jest na takiej zasadzie, że ktoś powiedzmy ma jakiś, jakiś biznes i go rozwija, powiedzmy, no nie wiem, dobudowuje do, kolejne pokoje i tak dalej, powiedzmy hotel, to to ma to, to ma to sens.
no, no tak, no jak,
A, a jeśli nagle zmienia ten biznes, czyli powiedzmy robi drugi, to już nie ma, tak?
no dla mnie jakby jeżeli rozdajemy publiczne pieniądze, to wtedy trzeba byłoby się zastanowić, jaki faktycznie jest cel biznesowy i czy on faktycznie przyniesie zysk tej osobie i no, potencjalnie więcej podatków, tak?
Właśnie, a pani myśli, że K P O y, spełni swoją rolę? Czyli to, bo to, bo K P O to w ogóle zostało powołane po to, żeby przeciwdziałać skutkom pandemii. Czy pani myśli, że to w ogóle spełni tą swoją rolę?
Mam duże wątpliwości do, co do tego, jak są rozdawane publiczne pieniądze w tym kraju, więc
Czyli popiera pani te K P O, czy nie?
nie wiem, chyba, ch- chyba nie wiem. Myślę, że to jest najlepsza odpowiedź. Nie wiem, czy to poprzeć.
Aha. No ale uważa pani, że pieniądze zostały dobrze rozdane, czy źle?
No jakby na, w świetle tego, co, co, co widziałam ostatnio, nie mówię, że widziałam wszystko w tym temacie, ale ten wycinek był dla mnie bardzo niepokojący i no chyba miałabym duże wątpliwości.
No tak, no taki wycinek. Aha, czyli źle.
Może trzeba byłoby się temu bliżej przyjrzeć i faktycznie zrobić jakieś śledztwo.
Okej, dobrze, czyli pani ma wątpliwości, ale nie mówi pani, że to jest do końca złe.
E, wie pan co, bo po prostu nie mam wiedzy, więc nie chciałabym tak się odżegnywać, bo może były też jakieś dobre działania, prawda?
Nie, nie, ale, ale, nie, ale, ale...
Mo, mo, może były.
No tak, może były.
Tylko pytanie, no procent których też był większy i tak jak mówię, no dlaczego coś jest legalne? Dlaczego jakiś urzędnik może wydać taką zgodę w ogóle?
Dobrze, to dziękuję w takim razie za wypowiedź. Radio Solidarność, pozdrawiam.
Dziękuję. <laughs> Dziękuję.
My robimy taką sondę na temat K P O, Krajowy Plan Odbudowy, bo tam taka afera tam wyszła, że tam pi-, ktoś, kto miał pizzerię, wziął pieniądze na solarium, tam ktoś wziął jacht, ktoś tam klub swingersów też dostał dofinansowanie i właśnie, bo pani zna ten temat.
Okej? Okej. No tak średnio. Znaczy coś tam słyszałam, że jakaś jest afera, jak to w polityce, tak? No proszę pana, no a chyba to tylko i wyłącznie to jest największa dziedzina, nie w muzyce, nie w religii, tylko największa zawsze jest w polityce.
<laughs> W polityce.
Więc może tak bym skomentowała tą, tą, tą całą aferę, że zawsze jak już największy dym, największa bomba atomowa jest tylko i wyłącznie gdzie?
No to tak, no może tak, tak. W polityce.
W polityce, a nie w aucie. Dziękuję bardzo.
Aha.
Tak?
Okej, czyli pani myśli, że to co, że to jest tylko taka afera, po prostu kolejna afera polityczna.
Tak. Ja, ja nie przypuszczam, ja to wiem, proszę pana.
Czyli, że to nie ma nic tam na rzeczy, że to... Ale pani myśli, że, to, że ktoś coś ukradł, czy nie? Czy po prostu to jest takie rozdmuchane?
Wie pan, no... <laughs> Każdy ma, każdy ma jakieś plecy w polityce, tak?
No na pewno, tak, no na tym to polega, tak.
No zdecydowanie. Ka- swój swojego chroni przed innymi.
No to są grupy działające, tak.
Więc, no oczywiście. No właśnie.
I pani myśli, że co, że jedna grupa po prostu jakoś to sobie...
No nie wiem, może Trybunał Konstytucyjny, kto wie, skoro on rządzi. Jest na, ma, Trybunał Konstytucyjny ma większą władzę niż prezydent Polski.
No tak, tak, Trybunał ma większy, tak, tak.
No tak, no właśnie, oczywiście, że tak. Dobrze, przepraszam, bo ja muszę iść do pracy.
Dobrze, okej, dobrze, pozdrawiam, dziękuję. Jak sami zauważyliście po naszej sondzie, no zdania są, są raczej jednoznaczne. Ludzie bardzo krytycznie oceniają Krajowy Plan Odbudowy i uważają, że pieniądze nie zostały wydatkowane tak, jak powinny. Nie wiem, co wy na ten temat myślicie. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie nasz kanał. Rafał Kaniewski, zapraszam na nasze inne sondy oraz na nasze podcasty. Do widzenia, cześć.